Cześć, witam Cię na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam na przekaz na pełnię w Lwie, która będzie 12 lutego. Oczywiście ta energia tej pełni działa jeszcze dalej, więc ja tutaj sprawdzam, na co u Was to wpływa, w którą stronę jakby Was kieruje, co może wyciąga z podświadomości. I zanim zacznę, to dwie krótkie informacje. Pierwsza jest taka, że do piątku, do 14 lutego, czyli do walentynek, macie w obniżonej cenie wszystkie kursy. W opisie filmiku jakby są informacje na ten temat. I zapraszam Was również do zapisów na warsztaty, które zaczynają się 7 marca. Tam będą 3, być może nawet i 4 spotkania. Zobaczymy, jak czasowo nam to wyjdzie. Dotyczący pracy z ranami wszystkimi z dzieciństwa, z ich mechanizmami, schematami na takim głębokim poziomie, więc zarówno one są dla osób, które zaczynają pracę z ranami, ale również dla osób, które już coś tam zrobiły, ale dalej te rany czujecie, więc taki warsztat też jest dla Was. No dobra, to co? Zaczynamy? No to zaczynamy. Tu jest jedyneczka, to taka ciemniejsza karta to jest jedyneczka, dwójeczka to najjaśniejsza i trójeczka. I odkładamy 3, 2 i jedyneczka. Jedyneczko, jedyneczko, jedyneczka. Tu mam 3 karty. I pierwsza karta w ogóle, zobaczcie, tu jest portal, który tak naprawdę jest dostępem do waszego pragnienia, do waszej manifestacji, bo to jest portal do spełnienia intencji. Więc u was to jest czas właśnie na kreowanie czegoś, czyli macie się skupić na jednej intencji, lepiej nie rozpraszać teraz na kilka, tylko na jednej, która jest dla was najważniejsza i wypowiadać dwie następne karty, jakby pokazują jakby rozwiązanie, jak ją zamanifestować, bo tu energia mocno działa. Słowo. Tu jest karta afirmacji. I zobaczcie, tutaj, nie wiem, czy to widać, tu jest wszędzie napis I am love, czyli jestem miłością, ale tutaj chodzi o to, żebyście wy, nie tylko miłością, teraz widzę, że nie tylko, po prostu o to chodzi, żebyście wy wypowiadali to, co chcecie, czyli jeżeli chcecie być w szczęśliwym związku, to jestem miłością. Zaczynam od to, jestem miłością, jestem w szczęśliwym związku, ale nie chodzi o to, żeby wstać, afirmować 15, 20, 30 minut, a przez cały dzień negatywne myśli, negatywne słowa, bo pamiętacie, afirmujecie cały dzień. Dlaczego też mówię o tych afirmacjach? Ponieważ o słowie, ponieważ ta karta to jest typowo karta słowa.
Więc wy macie po prostu taki przekaz, że to, co teraz mówicie, to będzie w ogóle się spełniało. Więc jeżeli wy mówicie, jak mi jest ciężko, życie jest do dupy, to tak będzie. Jeżeli mówicie, jest super, jestem bogactwem, obfitością, miłością, zawsze mi się powodzi. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to tak będzie. Tylko to do tych afirmacji wy nawet nie musicie siadać, bo to nie o to chodzi. Wy macie tak się wyrażać cały dzień. Myśleć i wyrażać się. Wyrażanie się jest tutaj najważniejsze. To, co przechodzi przez wasze gardło, oczywiście zaczyna się od myślenia. Wiadomo, że w pracy nie będziecie sobie afirmować, jak gdzieś z kimś pracujecie, ale możecie myśleć pozytywnie i w domu, robiąc pranie, gotując obiad, powtarzajcie ciągle to. I na początku może być taki wewnętrzny opór, a potem im będziecie dalej szli w to, tym więcej przyjdzie tych pozytywnych uczuć. No dobrze, energetyka na okolicę pełni u Was. Diabeł, no właśnie, i ten diabeł to może być ogólnie obniżony nastrój, bycie w roli ofiary, jakieś poczucie winy, jakiś smutek, żal, objadanie się, alkohol, jakieś pokusy i pójście za swoim ego. To jest negatywów, ale niektórzy mogą być w pozytywie, czyli wychodzenie z tego, przepracowywanie tego. Aż teraz mi telefon <laughs> dzwoni, więc ja myślę, że tutaj też niektórzy mogą pracować z energią kundalini, ale myślę, że tutaj wy pójdziecie w tą negatywną stronę tego diabła. I faktycznie gdzieś tutaj poddacie się jakimś wątpliwościom swoim ego, być może wejdziecie w tą rolę ofiary. I czego dotyczy jeszcze ta pełnia? Patrzymy sobie. Albo w ogóle konfliktów, albo konfliktów wewnętrznych lub po prostu chaosu w waszym życiu. Muszę zobaczyć, kto tam dzwoni, bo ciągle ktoś się dobija. Dobra, już jestem. Okej, dobra, więc zobaczcie, te ogólnie dwie karty, no jakby pokazują, no, że jest u was trochę grubo w emocjach, w energetyce, w waszym życiu i może być chaos, więc macie pracować z tym chaosem, który jest w waszym życiu. Być może jakiś konflikt wewnętrzny też jest. I w którą stronę was prowadzi ta pełnia? W którą stronę was prowadzi? Obfitości tutaj albo duże pieniądze, więc praca u niektórych to może być praca z energią finansową, z obfitością finansową. Jeżeli nie wiecie, jak pracować i nie wiecie, jak pracować z tym chaosem, to zapraszam na indywidualne sesje ustawień według Berta Hellingera z elementami kwantowymi. Wszystko odbywa się oczywiście online, więc Tu idzie albo w ogóle spełnienie jakieś, obfitość finansowa, też może być i małżeństwo jakieś, chociaż najmniej to czuję. Tu jakaś spełniona intencja właśnie, lub po prostu tą intencją jest na przykład nowa praca albo obfitość finansowa. To jest to. Manifestacja, tylko wy na pewno musicie coś tutaj przepracować i jakby podczas pełni, może nie tylko tej, tak czuję, może wam to w okolicach pełni mocno tutaj wyskakiwać, nerwowo może być, jakieś agresja, złość, jakieś awantury mogą być, ale to jest tylko po to, żebyście wy swoje rzeczy tutaj przepracowali. I jedyneczko, no właśnie, Feniks, wasza transformacja, wasza przemiana. To mi samo wypadło. Nawet nie zaczęłam jeszcze tasować kart, a już mi samo to wypadło. Dokładnie. Nasionka, które wysyłacie. Tutaj nowe rzeczy, bo to energia dziecka to jest typowo nowe rzeczy, nowe drogi. I być może teraz ogólnie macie jakiś trudniejszy okres w życiu. I wy cały czas jesteście prowadzeni, żebyście przepracowali pewne rzeczy, żebyście inaczej reagowali na sytuację w waszym życiu, bo tak jak zawsze reagujecie, to jest to samo. Nic się wtedy w waszym życiu nie zmieni. Tutaj dla niektórych może być praca z rodem, z przodkami lub macie jakiegoś opiekuna z waszych przodków. Nawet możecie nie wiedzieć, ale niektórzy na przykład gdzieś tam mama czy tata niedawno odeszli lub ileś tam nawet 50 lat temu i wy wiecie, że oni się wami opiekują jak najbardziej. A tutaj zobaczcie, tu są wasze ziarenka wysłane, to są te intencje, tu może być więcej albo jedna intencja i wszechświat was prowadzi, ale bo ja to widzę bardzo często w komentarzach, ja to często powtarzam też i to czuję energetycznie. Słyszycie tylko część tego, co ja mówię, na zasadzie idzie coś dobrego. Nie bierzecie tych rad. I potem jest takie rozczarowanie. No nie przyszło to. Dlaczego nie przyszło? No bo nie były spełnione warunki. I to wtedy się oddala i tak samo jest u was. Musicie pewne rzeczy przepracować, bo to dobre w pewnym momencie przyjdzie. Ale to dobre może przyjść za 5 lat, bo wtedy na przykład to przepracujecie. Tylko warunek przepracowania pewnych rzeczy gwarantuje wam ten sukces tutaj. A widzę po komentarzach, że i wtedy energetycznie faktycznie czuję, nie mówię o każdym, bo wiem, że niektórzy ciężko pracują, Ale widzę po komentarzach, że to jest takie na zasadzie wow, idzie dobre i już teraz nic nie robię, bo idzie dobre, a nawet niektórzy nawet nie zaczęli żadnej takiej roboty wewnętrznej, bo mówimy o pracy wewnętrznej. Więc tutaj niektórzy mają kierunek, żeby pracować z obfitością finansową, z blokadami na finanse, jeżeli to jest ten temat, jeżeli nie, no to i inny temat. Co jeszcze dla jedyneczki? Kieruj się swoją intuicją, otwórz się na nowe. No właśnie, słowo, słowo. Zobaczcie, słowo. I być może Was też ciągnie do jakiejś pracy zawodowej związanej ze słowem, typu jakiś coach, motywator, szkoleniowiec. Takie coś może też przyjść, bo to jest dwa razy energia czakry gardła i słowa, ale to może oznaczać właśnie, zwróć uwagę na to, co mówisz, bo to się spełnia cały czas. Jeżeli mówisz, brakuje mi, nie wystarcza mi, nie stać mnie na to, to tak jest. A teraz ta energia u Ciebie mocno działa z tym wypowiadaniem. Chyba kilkakrotnie mocniej niż normalnie. No i teraz tak, macie, macie, nie macie. No. Podpowiedź, słuchajcie swojej intuicji, która Was dobrze prowadzi właśnie, gdzie, jak, co zrobić. Bo to o to w tym u Was chodzi. I otwórzcie się. Otwórzcie się na nowe, bo jest karta świata. Niektórzy mogą gdzieś wyjeżdżać do pracy za granicę, ale jeżeli na przykład planujecie jakiś wyjazd zagraniczny i nie wiecie, czy to wyjdzie, no to mamy tutaj maga, wyjdzie. Również otwórzcie się na tą manifestację waszych pragnień. Tylko to nie ma być na zasadzie, tak jak powiedziałam, to ja nic nie robię i czekam. To ma być praca wewnętrzna i o to w tym chodzi. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka to najbardziej jasna energia, to jest energia Wenus. I ta karta w ogóle mówi, że dostajecie właśnie wsparcie, być może od swoich przodkiń albo od jakichś kobiet. Może być tak, że dostaniecie właśnie od jakiejś kobiety w życiu takim fizycznym tutaj wsparcie od kobiety, albo macie udać się do kobiety, tak? Bo tu jest typowo takie przewodnictwo z żeńskiej energii i to jest w ogóle czas na wasz rozkwit. Na to, żeby pokazać swoje wewnętrzne piękno, żeby podwyższyć swoje wibracje, zmienić swoje wibracje, ale tu też macie mowę o tym, że wasze wołanie o jakąś pomoc, jakieś wsparcie, o kierunek, o drogę zostało wysłuchane. I teraz macie słuchać swojej intuicji, bo Tutaj, i to często powtarzam, nic samo się nie zrobi. Nawet jak dostaniecie wsparcie i energie Wam będą sprzyjały i przodkowie Wam będą sprzyjali, to dalsza praca jest Wasza. Bez tego pewne rzeczy nie ruszą. Stąd jest tu karta pokazująca, zwróć uwagę na to, co teraz się pokaże, na ten wewnętrzny głos, na to, że być może pokieruje cię na jakiś kurs, szkolenie, na jakieś doradztwo, albo coś innego masz zrobić. Albo poczujesz nagle, że dobra, to trzeba teraz zmienić pracę. To po prostu to zrób. I trzecia karta, ona mówi o tym, żebyś trzymała się swojej wizji, dwójeczko, tego, co chcesz. Nawet jeżeli nie znasz wszystkich odpowiedzi, a raczej tutaj nie znasz, a drogi nie szukaj, bo droga sama pojawi ci się. Bo jakby te wołanie twoje, te twoje intencje zostały wysłuchane. Na przykład chcesz więcej zarabiać, albo chcesz spotkać miłość swojego życia, albo chcesz się przeprowadzić, zmienić pracę. Nie wiesz, jak tam dojść. Nie szukaj drogi. Skup się na swojej intencji, nad tym, co jest na końcu, tylko i wyłącznie, a resztę samo się pojawi. Energetyka. Energetyka w okolicach tej pełni, jaka dla Ciebie będzie. Siódemka mieczy. Tutaj albo poczujesz się oszukana, zdradzona, dwójeczko, albo to są Twoje negatywne myśli, które powodują, że ściągasz na siebie negatywne wydarzenia, czyli okradasz sama siebie z pozytywnych wydarzeń i zazwyczaj ta karta o tym mówi. Mogą być jakieś lęki tutaj wychodzące na przykład przed zdradą, przed oszustwem. Czego dotyczy? Czego dotyczy nowej ścieżki? Może dotyczyć miłości ogólnie, ale może też dotyczyć Twojego dzieciństwa. Mogą Ci wychodzić jakieś programy z dzieciństwa, jakieś rany odzywać się z dzieciństwa. Zwróć na to uwagę. Albo to, żebyś była bardziej w swoim sercu, łagodniejsza dla siebie, dla innych, w którą stronę jakby pełnia Cię prowadzi. Do nowego. Nowa droga i to może być nowa droga zawodowa, miłosna, ogólnie dotycząca relacji lub rozwojowa, albo taka życiowa. I co dalej? Dwójeczki. Czego tutaj możecie się jeszcze spodziewać? No właśnie, dwójeczki. Za dużo ciągniecie rzeczy naraz. Za dużo gdzieś siedzicie w głowie i tworzycie te negatywne rzeczy. To jest to. Więc tutaj wy tworzycie poprzez negatywne myśli, negatywne przekonania, bałagan, chaos w swoim życiu. I to cały czas po prostu widzicie, albo co jakiś czas. I teraz to na pewno zobaczycie, bo jakby karty to pokazują. I znowu jest karta trzeciego oka, czyli intuicji. Słuchaj tej intuicji, bo ona ci bardzo dobrze podpowiada. Nie bierz spraw innych osób na siebie. To jest kolejna karta, która nam się tutaj pojawia. I co jeszcze powinna dwójeczka wiedzieć?
Jeżeli chodzi o tą pełnię, no właśnie, tutaj w ogóle, co już mi się dziwnie pokazuje, może jakiś mężczyzna Was oszukać, zwodzić, bo takie coś nam się tu pokazuje, albo Wy możecie być w takim lęku, strachu przed tym, że mężczyźni to w ogóle oszukują i zdradzają i możecie tego się bać. Możecie sami nawet, same to stworzyć kobiety teraz poprzez swoje myśli. A jeżeli mężczyzna mnie szuka, to być może wy kogoś tu oszukujecie, zwodzicie, zdradzacie, bo też tak może być. Albo po prostu wy sami poprzez nieprzepracowane dzieciństwo, rana zdrady. Jeżeli jesteście oszukiwani, zdradzani, mężczyźni czy kobiety, to jest rana zdrady. I to samo w drugą stronę. Jeżeli macie tendencję do oszukiwania, zdradzania, to jest rana zdrady z dzieciństwa, z którą trzeba pracować, więc jeżeli rozpoznajecie, to zapraszam na warsztaty marcowe, gdzie właśnie będziemy z tymi ranami pracować i jakby to jest ogólnie czas do pokonywania przeciwności i powracania do wewnętrznego balansu i harmonii. Zobaczymy jeszcze z jednej talii, co jeszcze tutaj dwójeczka powinna wiedzieć. No i jest żeńska energia i ona może oznaczać właśnie, coś tutaj w miłości nie jest dla Was, albo ktoś nie jest. Albo zaraz ten. Pod spodem macie jakiś sukces, ale to jeszcze nie teraz. O tej miłości to zaraz powiem. Żeńska energia to może być karta w ogóle oczyszczenia, ale tutaj możecie dostać wsparcie od jakiejś kobiety lub macie się udać do jakiejś kobiety po wsparcie. Tutaj karta domu też jest, więc może też oznaczać, że faktycznie jakieś przodkinie lub jedna przodkinia tobą się opiekuje. A co nam się dalej tutaj pojawia? Zobaczcie, tu jest coś nie jest dla ciebie w miłości i pułapka. I to jest nie dla wszystkich, więc tutaj w miłości jesteś w jakiejś pułapce. Ten związek nie jest dla ciebie, albo poznasz za chwilę osobę i masz odpowiedź, nie, ten najbliższy związek nie jest dla ciebie. Masz nieprzepracowane rzeczy, prawdopodobnie ranę zdrady, ale przy ranie zdrady to bardzo często inne też są rany. To nigdy nie jest jedna rana. Więc tutaj dla osób, które są w związkach albo zaraz kogoś poznają, przyjrzyjcie się sprawom miłosnym, bo tu coś jest mocno nie tak i tu faktycznie mogą być jakieś zdrady albo coś innego trudnego. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczki. Trójeczko. Od razu Ci mówię, co mi się tu pokazuje. U Ciebie to jest czas zmiany swojej wibracji, bo jakby ta karta o tym mówi.
Próbuj złapać balans, by podwyższyć swoje wibracje, a ta karta mówi o tym, że nie masz do końca dostępu do swojego serca. Być może tam są jakieś zranienia, jakieś traumy, rany z dzieciństwa i to jest czas na uzdrowienie tego. Być może masz jeszcze zaczął ktoś wiercić, <laughs> nie wiem, czy słyszycie, i dopiero przy was ktoś zaczął wiercić, więc to na pewno jest jakiś znak. I macie tarczę na swoim sercu i bronicie się przed dobrymi rzeczami, być może przed miłością. I trzecia karta też mówi o tym, że to, co widzisz w swoim życiu, to tak naprawdę jest to, co masz w sobie. Więc jeżeli masz, nie wiem, niepowodzenie w miłości, to są nieprzepracowane rzeczy, to są twoje rany. Jeżeli nie wychodzi ci w finansach praca albo w czymś innym, to są twoje nieprzepracowane rzeczy. Więc jeżeli nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, to zapraszam na indywidualne sesje ustawień systemowych według Berta Hellingera z elementami kwantowymi albo na warsztaty dotyczące typowo ran z dzieciństwa, które zaczynają się w marcu. Energetyka w okolicach tej pełni. Żyjesz w blokadach, możesz w ogóle przespać najbliższe dni, być zmęczona, może ci się nic nie chceć, albo po prostu mocno być w swoich blokadach, bo to jest energia blokad. Może ciało ci pokazywać poprzez jakieś bóle, poprzez jakieś choroby, że za dużo jest skumulowanych już rzeczy w tobie. Czego dotyczy ta pełnia? Dwójka mieczy, nieumiejętność zauważenia wyjścia z jakiejś sytuacji, nieumiejętność podjęcia decyzji, nieumiejętność popatrzenia do przodu, patrzycie na przykład w tył, albo, bo zobaczcie, ten mężczyzna tutaj w wodzie jest, tak? To, że to może być dla kobiet przekaz, że wy grzebiecie każdy swój związek miłosny poprzez nieprzepracowane dzieciństwo, bo o to tutaj chodzi. I w którą stronę was prowadzi. Więc jeżeli wam w miłości nie wychodzi, to już wiecie, że tutaj duża praca jest potrzebna. Macie wisielca, więc tu na najbliższy czas, najbliższe miesiące może być takie wstrzymane, ale potem to się odblokuje, bo jest gwiazda. Tutaj ta karta też może oznaczać, że spojrzycie na coś z innej perspektywy, ale bez waszej pracy wewnętrznej. To powtarzałam też przy jedyneczce, mocno tam to zaznaczyłam. Przy dwójeczce chyba też i to często mówię, że bez pracy wewnętrznej nic się samo nie zrobi. Energie wszechświata, waszych przodków, przewodników mogą wam pomagać, mogą was wspierać, ale bez was, bez waszej pomocy nic tu nie idzie, nie pójdzie.
Nagle mogą się zamknąć jakieś drzwi, albo wy sami je zamkniecie za sobą. Tylko po to, żeby coś nowego się otworzyło tutaj. I jest to związane z numerologią albo z czasem, czyli blisko być może waszych urodzin coś się wydarzy. Albo być może jakąś znaczącą datę macie na przykład wkrótce. Tutaj mi kwiecień w ogóle miga dla niektórych, a tutaj chaos tworzycie poprzez własne myśli, blokady, właśnie przekonania. To wy robicie. I co jeszcze trójka powinna wiedzieć? Bardzo podobny macie przekaz do dwójeczki. Więc jeżeli gdzieś wam tam ciągnęło was do dwójeczki, to tam też sobie to odsłuchajcie, bo tak troszeczkę podobnie jest. I ta karta mówi o tym, że albo ktoś tu was oszuka, być może zdradzi, albo będą jakieś podejrzenia i sami możecie tworzyć sytuację poprzez własne właśnie przekonania, rany, gdzie będziecie oszukiwani i źle traktowani. I jakby intuicja was dobrze poprowadzi, jakaś kobieta może ci pomóc uzdrowić się, bo ostatnia karta to jest karta uzdrowienia. Na pewno słuchajcie intuicji, bo intuicja was bardzo dobrze poprowadzi i wy jakby idziecie ogólnie w stronę równowagi i balansu i zmiany waszej energetyki, waszych wibracji, ale pod warunkiem pracy wewnętrznej. Jeżeli będzie praca, będzie zmiana. Nie widzicie całości, nie widzicie własnego piękna i trzymajcie się własnej wizji. I zwłaszcza kobiety, które gdzieś tam szukają mężczyzny dla siebie, bo ten mężczyzna się pojawi, to jest ta wizja, więc ta wizja w innej formie była w dwójeczce. Możecie tam sobie zajrzeć. I to jest czas, kiedy wy macie uzdrawiać się. Jeżeli wam nie wychodzi w miłości, to musicie przepracować przyczyny. Pierwsza przyczyna to jest zawsze w dzieciństwie. Są jeszcze inne, różne, czasami są rodowe, czasami z tego, co się wydarzyło w ostatnich latach, ale tutaj tak jest przyczyna w dzieciństwie. Więc tutaj jest czas uzdrawiania, trzymania się swojej wizji, słuchania intuicji, która was poprowadzi w odpowiednią stronę i otworzenia się na pewne rzeczy, odwracacie od czegoś wzrok i nie dostrzegacie tego, że na przykład życie może być piękne. Możecie w takich ciężkich barwach, negatywnych barwach patrzeć na życie, dlatego was omijają pewne rzeczy. No dobra, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa pa.